Siema, siema, wesołych świąt wszystkim życzę jeszcze. E, dzisiaj przychodzę do Was e, z takim tematem dotyczącym zazdrości w związku. Zazdro- czym jest zazdrość w związku ogólnie i czym charakteryzują się tak zwane relacje, które nie są szczere, nie są autentyczne, są jakąś taką grą, w której ty nie wiesz, kim jesteś. I kim są osoby w ogóle, które wzbudzają w partnerze czy w partnerce zazdrość, która jest zabójcą wszystkich relacji. E, także już Wam mówię. Jeżeli się wpieprzycie w relację z kimś niedojrzałym emocjonalnie, e, który zachowuje się jak taki, można powiedzieć, gówniarz z podstawówki, no to jesteście już nie powiem gdzie. Ponieważ taka osoba będzie zawsze, zawsze starała się w was wzbudzić zazdrość, a tylko po to, żeby siebie dowartościować, swoje ego podbudować waszym kosztem. W zdrowej relacji normalni partnerzy mówią sobie niemalże o wszystkim. Mówią, gdzie idą, z kim idą. Jeżeli idę na drinka z kolegą, informuję partnera, idę na drinka z kolegą. Żeby się nie martwił, że to jest jakiś kochanek, czy nie wiadomo kto. Tak samo w drugą stronę, jeżeli on idzie z koleżanką, mówi mi, kim ta dziewczyna jest, skąd się znają i wszystko finito, nie ma konfliktu. Ale jeżeli traficie na osobę niedojrzałą emocjonalnie, zupełnie, która po prostu lubi, lubi wzbudzać, karmić się twoją taką właśnie zazdrością, ona zawsze będzie powodować to w tobie. Zawsze. Jeżeli na przykład masz koleżanki i ty zapoznasz te koleżanki z tym twoim wybrankiem, on zawsze będzie je podrywał przy tobie tylko po to, żeby karmić się twoimi emocjami. Po co oni to robią, nie? Zapytacie te osoby. No to robią to po to, ponieważ są zakompleksieni i boją się, że po prostu yy, albo wy ich zostawicie, albo chcą się w ten sposób dowartościować. I tutaj nie musi być zdrada, że on cię od razu zdradzi z tą koleżanką, ale nawet właśnie takie coś, żeby w tobie wzbudzić już ten lęk o niego, żebyś się za nim trzęsła, nie mogła spać po nocach yy, i wychodziła z siebie. I powiem wam, że takich osób jest dużo w tych czasach, dużo, yy, którzy lubią wzbudzać taką chorą zazdrość i dlatego te związki tak wyglądają.
Takie osoby nie zmienią się, nie zmienią się, a jeżeli się <laughs> zmienią, to jeszcze na gorsze, ponieważ jest to tak ukształtowana psychika takich ludzi, no że oni po prostu lubią się karmić takim twoim chaosem, bólem, cierpieniem psychicznym. Celowo też się obrażają na ciebie, celowo nie kontaktują się czasem z tobą specjalnie, żeby w tobie wzbudzić tą narastającą taką, wiecie co. Jeżeli z kimś nie możesz porozmawiać, czy ta osoba, na przykład dzwonisz do tej osoby, najbliższa ci osoba, no i ta osoba nie odbiera telefonu od ciebie celowo, no to w tobie wzbudzają te negatywne emocje, które w tobie wzrastają. I z chwilą, gdy ona coraz częściej nie odbiera tych <laughs> telefonów od ciebie, a ty jesteś tą najbliższą osobą, w tobie się gotuje. Ty zaczynasz po prostu używać przekleństw, używać słów, których nigdy czasem byś nie użyła normalnie. Ale te osoby po to wzbudzają coś takiego w tobie, żeby się karmić twoimi negatywnymi emocjami. One nie robią po to, żeby w waszym związku było dobrze. No bo co robi osoba, która chce, żeby było dobrze? Rozmawia, komunikuje się, nie irytuje drugiej osoby przede wszystkim yy, takim zachowaniem, bo to jest zachowanie irytujące, które anioła wyprowadzi wcześniej czy później z równowagi. Dlatego jeżeli właśnie macie do czynienia z takimi partnerami w swoim życiu, którzy coś takiego robią, czy właśnie wzbudzają tą zazdrość w was, gdzieś idziecie na imprezę, no i czasem facet celowo będzie podrywał przy was jakieś inne dziewczyny, no albo dziewczyna, nie? Celowo będzie się uśmiechać i do innych facetów. Yy, związek to nie mówię, że tam nie ma zazdrości w normalnym związku, ale tam jest zdrowa zazdrość. W związku toksycznym zawsze będziecie mieć taką chorą zazdrość. Partner wam nie powie, gdzie on idzie, z kim on idzie, kim jest ta osoba, z którą pisze, z kim był na drinku. On wam tego nie powie. On będzie właśnie tak ukrywał to specjalnie, żebyście byli w takim chaosie, w takim po prostu zawieszeniu, nie wiedzieli, co się dzieje, ponieważ z czegoś takiego też wynikają później kłótnie. Zdrowa osoba emocjonalnie nigdy albo bardzo rzadko będzie powodować w was negatywne emocje. Partner toksyczny czy wzbudzający w tobie zazdrość zawsze, ale to zawsze będzie powodował w tobie negatywne emocje. On nigdy nie dąży do porozumienia, on zawsze dąży do chaosu i do konfliktu. Nawet jeżeli ty jesteś osobą ugodową, taką, co po prostu, nie wiem, no nie lubi, nie lubi się kłócić, tak? No to jeżeli trafisz na takiego człowieka, który lubi się kłócić, no to przepadłeś, tak? Bo ta osoba będzie robić tak, że wy będziecie mieć cały czas kłótnie, nawet o głupie rzeczy. Kłótnie mogą być nawet dotyczące tego, że mm, źle postawiłaś kubek, nie w tym miejscu, yy, źle posprzątałaś, źle wyprałaś. Yy, cokolwiek nie robisz, wszystko będzie złe, ponieważ ten partner, yy, taki partner lubi poniżać, lubi was poniżać, nie lubi was mm, do góry podnosić, tylko was lubi obniżać waszą wartość, a to po to, żebyście się czuli tacy bezwartościowi, ponieważ on wtedy rośnie. No ale z czego to wynika? To wynika z niskiej pewności siebie takiej osoby, po pierwsze. Bo osoba wysokowartościowa, z wysoką wartością, z wysoką samooceną yy, nie będzie takich rzeczy robić. Nie będzie wam tworzyć chaosu, nie będzie wam tworzyć pod górkę w życiu. Pod górkę, czyli utrudniać wam po prostu prostych rzeczy w życiu, tak? Te osoby właśnie takie lubią utrudniać, lubią utrudniać każdą sferę życia. No są zazdrosne, są takie zaborcze, są po prostu takie, mm, muszą być tak postawione, że to wy będziecie się dostosowywać do nich. Tak samo z takimi osobami nie ma komunikacji, tam nie ma normalnej właśnie komunikacji, takiej, że wy chcecie porozmawiać i ta osoba was wysłucha. Tam często jest tak, że te osoby myślą tylko o sobie, tak? Tam nie ma dla was za dużo miejsca, a nawet jeżeli jest to miejsce, to ono jest gdzieś tam w tle, tak? Wy, wy nie, nie możecie się poświęcić temu w całości nawet, bo ten partner wam nawet nie daje. Nie daje wam wejść głębiej w tą relację, tylko właśnie stwarza chaos, zamęt, zamieszanie. Wy nie wiecie w ogóle, w jakim miejscu wy jesteście w tej relacji, nie wiecie, dokąd to zmierza, ponieważ ten partner was tak ustawił, że wy po prostu myślicie, że tak ma być, że coś z tego będzie. No a najczęściej z tego nie ma nic, ponieważ taki partner to jest pseudopartner, który was po pierwsze nie szanuje, po drugie nie jest z wami szczery, po trzecie nie jest lojalny, jeżeli robi takie głupie rzeczy. Także jeżeli macie problem, wpakowaliście się w takie coś, no to dla własnego zdrowia jest najlepiej z czegoś takiego po prostu się wymiksować, ponieważ nie dojdziecie, nie dojdziecie do żadnego porozumienia, żadnego z kimś takim, ponieważ ta osoba zawsze będzie tworzyć problemy tam, gdzie ich nie ma. Ona niczego nie zaakceptuje, zawsze będzie źle. Także to by było na tyle. Myślę, że coś Wam rozjaśniłam umysł. No i co? Życzę Wam zdrowych relacyjek i wszystkiego dobrego. Buźka.